Siema, witam was w filmie, w którym wraz z moim przyjacielem Vito będziemy przechodzić Minecrafta, ale jedzenie będzie generować losowe struktury.
Ej, będziesz mnie bić? Będziesz mnie bić? Bij trochę.
No też. Czekaj.
Bij, bij, bij.
<laughs> Nie mogę sobie w tego trafić, nie?
Dawaj, dawaj. No bij.
A ty mnie bij.
Klepa. Powiem ci, kiedy będę mieć głód. Biegaj, biegaj jeszcze szybko. O, mama, mama, mama. Stronghold.
<laughs> To co, przechodzimy Minecrafta, tak? No to.
No, mieliśmy przejść, no ale ja bym bardziej zlutował skrzynię.
A ja zjem, może się zrespi ten jeszcze w tej samej strukturze twojej. O kurde. O kurde.
O,
<laughs> No to nieźle, nie?
o skrzynia. Opa, Dodo. O, mam.
O kurde. W Strongholdzie się zrespiłem, ale ten. RNG. To będzie łatwiejsze niż myślałem.
Tobie się to podoba.
A w Strongholdzie kurę znalazłem, nie? <laughs>
A ja właśnie będę jeść kolejne.
Nie, ale nie jest tak. Nie, nie rób tego tak cały czas.
Bastion.
Chłopie, wiesz, co zrobiłeś mi właśnie?
Co?
Miałem wejść do portalu ten, nie? Tam co jest portal, room. I zrespiłeś tam bastion. I nie mogę przez to wejść.
<laughs> Masz warto, bo nie chce mi się jeść, bo nie mogę jeść.
Spadam ze setnej kratki, nie? O. Ej, dobra, chodź, idziemy stąd, nie? Trzeba trochę odejść.
Czekaj.
Jakieś itemki trzeba ogarnąć.
<laughs> Po co, jak my możemy lutować tylko?
O, wioskę zrobiłem, nie? Kowala mam. <laughs>
Weź sobie.
Mam kill off i ten. I klatę.
O, radzę ci uciekać w fortecę.
Ej, no to od razu możemy ten, zbierać pałki Blaze'a, nie?
No ogólnie mamy tu wszystko, co chcemy.
Ej, ginę.
Jeszcze piramida. Jak giniesz?
Dobra, rozkopałem, nie?
Czekaj, czekaj, chcę wbiec do tej.
Ej, ale ty wiesz, ja mam tylko 2,5 serduszka, więc ja muszę zjeść teraz.
No nie!
<laughs> Jem.
Co się rozpełnia?
Bastion.
Bastion! <laughs> Radzę ci uciekać.
Nie, ja wchodzę ten. Po skrzynki tam na dół. W piramidzie.
Tak, żeby cię pigliny zabiły. Dobry pomysł.
Co, w piramidzie?
A, w piramidzie to nie. Dodo, bo jara się.
Co się jara? Ty się jarasz?
Nie, bo ogólnie podpaliłem niechcąco las. Na pewno niechcąco.
Chłopie, bo mi komputer wybuchnie, przez ten serwer jest na moim tym.
No Dodo, wiesz, niechcąco.
Dobra. Ej, ale gdzie jesteś? Jestem przy tym palącym lasie się. Właśnie,
Zrespiłem właśnie Stronghold.
zauważyłem. A nie wiem, gdzie ty jesteś. O, widzę cię chyba. Na minimapie cię widzę. O, ej, ja pokażę ci coś? Patrz. Wyrzuć mi drewno, ja w ten czas ci to pokażę. <laughs> Czemu tylko 3 drewno?
Czekaj, nie zabijaj tej krowy.
<laughs>
Ginę, ginę. Ginę.
Serio wyszedłeś tylko przez to, że ten?
No zdechnę.
Masz, uratowałem cię.
Dzięki. Ja chciałam krowę zabić.
Znajmą litość. Ej, musimy znaleźć owce i zrobić łóżko i się zabijać, jak będziemy mieli mało życia, jak nie będziemy chcieli jeść. O kurde.
O. No, to możemy lutować. No i teraz to można jeść. Oho, forteca.
Co? Jak forteca?
No, zrespiłem fortecę.
A ja ruin portal. Złote jabłko, nie? Kapik.
Gdzie?
No, w ruin portalu.
Co jest?
Jeszcze krzesiwo.
Ja zbieram dżunglową. Weź tu rozkop. O tu.
Poczekaj, bo też... NCT, poczekaj, jestem w NCT. Gdzie?
Czekaj.
Tu?
Stronghold. <coughs> O, dzięki.
Rozkopałem się, ale ja nie wiem, co tam dalej jest. Ja już to wszystko dałem to już wszystko, bo było do góry. Weźmy jakoś, ogarnijmy sobie żelazne sety. Na przykład tak. Żelazne spodnie, ty już masz, to ja sobie je wezmę. Możesz wziąć moje z cierniami.
A ja mam klątwa uwiązania. Chcesz buty?
Nie.
To masz.
Bo ja je zostawiłem w skrzynce, bo były.
Czekaj. Ja mam ciernie będę mieć.
Dobra, to ja jednak jemy i w taki sposób zdobywamy te.
Oktop. Ej, bo tu jest ten.
No tylko jak do tego wejść?
Oła.
Którędy?
Dodo.
No.
Bo ja chciałem tylko postawić ten. Blisko ciebie. To się zaraz biło. To jest w parku. Jest. Ja atmosfera.
To co, idziemy do NCT?
To co? No. Ja tylko sobie ten. Ja tylko sobie wezmę skrzynię. Wiesz. <clears throat>
Jaką skrzynię?
O, kusza.
Ej, ej, ej.
No.
Zrobię na ciebie pułapkę. Ile ja mam marchewek?
Jestem... Ej, mam diamentowy miecz, odrzut 2, grabież 3, pogromca nieumarłych 4.
Skąd?
No z NCT, mówiłem, żebyś poszedł ze mną, to nie chciałeś. I mam drugi miecz naprawa niezniszczalność 3 żelazny, diamentowy kilof niezniszczalność 3.
Co jest?
I złoto. I to z jednej skrzynki, teraz druga, w drugiej skrzynce budki 3-3 z naprawą i z głębinowym wędrowcem 3.
Co jest? O, nice.
Żelazne.
Bo tu jest netherite.
Gratulacje, mam ci z tej okazji poklaskać uszami, czy co? No to bierz netherite, będziemy mieli netherite sety, nie?
Nie mam kilofu, muszę mieć diaks.
To zacznij coś robić. Dobra.
Kto ma spodnie i klatę? I kto cały czas ten respi?
Ja mam jeszcze buty. Dobra, patrz to. Otwieram skrzynkę i mam co? Nie, nie wierzę w to, cały set. Ten diamentowy hełmik 4-3. Napierśnik ochrona 4. Buty diamentowe głębinowy wędrowiec 3, ochrona przed ogniem 4 i diamentowe te spodnie 3-3. Prawie cały set z ochroną czwórką. Pół seta ochrona czwórka. Jedna ochrona trójka, drugi bez ten. I mam cały ten diak set. Serio. Wezmę też dla ciebie jakieś rzeczy.
Okej.
Ale tu chyba jeszcze powinny być skrzynki. Nie ma tu skrzynek, serio.
Ja muszę skopać ten drewno.
Ej, bo jedzonka nie mam.
To zabij jakąś krowę.
Nie widzę żadnej krowy. Weźmy się spotkajmy, bo już długo nie byliśmy.
<laughs> Ja idę do NCT.
W ruinach, więc ja już właśnie teraz wszedłem na fortecę, nie? Jestem na fortecy.
<clears throat> Ja dostałam jakiś mech.
Dobra, ja czekam przy portalu. Chodź. Się przy tym, przy spawnerze. Czekam przy spawnerze.
No to czekaj. O, siema, siema, widzę, widzę. Dawaj, dawaj. Ale to się będzie respić?
No respiło się wcześniej. Coś tu zrobił. Ale tutaj nie jedz przy tym.
Nie gadaj. <clears throat>
Wchodzimy.
Jezu, bym zdechł.
Chodź.
End City, chcesz?
Chodź i już nie jest, przynajmniej nie tam przy portalu.
Jak ty coś zbudował?
Mam kill off, na przykład ten diamentowy mogę wykopywać.
A, dobrze. Czekaj. TN. Jezu!
<laughs> Ej, jak zeskoczę na tą płytkę.
<laughs> To wiemy.
<laughs> Ej, wiesz, że chciałem ci zrzucić item i ci, tylko zapomniałem, że to jest kamienne i na kamienną trzeba stanąć.
Powiem ci, że...
<laughs>
Czekaj.
Ej, miałem ci już wylewać wodę, zapomniałem, że tu się nie da. Zrobię ci zarąbisty pogrzeb, nie martw się. Ty jesteś głupi. O, to było moje ostatnie jedzonko, nie? I akurat forteca. Ej, ja mam grabież, nie? Mi z jednego blaze'a od razu już 4 pałki wypadły.
No. Co jest? A jaką ty masz grabież?
3.
Aha, to się nie dziwię. Ale nice. A nie chce mi się iść do tego.
Ej, zabiłem drugiego i już mam 7. Dobra, mam 10 pałek, zwijamy się stąd. O, Stronghold. To jeszcze tylko te. Perły.
No i tyle. Właśnie, obsydian chcę. Proszę bardzo.
3 perły od razu. Pierwszy ten, traf. Dobra, 4 perły dropnął, a już jest 7 pereł.
No to może nadal nie starczyć.
Dobra, mamy 11 pereł, idziemy stąd, nie?
Czekaj.
Już ta jedna musi być, nie?
Lecę tam do ciebie.
Dobra, jeszcze rzucił teraz 4, nie? Mamy 15 pereł.
Łociul. A ja mam tu skrzynię? Marchewki.
Jeszcze kolejna skrzynia. Ej, mam TNT.
Ja wchodzę do portalu, chodź tutaj ze mną.
Czekaj. Bo ja się palę.
Brawo.
Ej, zobacz. Ej, na Night Vision kolejny. Ej, do mogę na chwilę zapalniczkę? Albo nieważne, nieważne.
Dobra, teraz pozbierajmy jedzenie, zanim pójdziemy do tego.
Słuchaj. No, mamy drewno już.
Chodź za mną.
Czekaj, bo muszę sobie zjeść. Ej, w sumie ja mam w skrzyni jedzenie przecież, bo ja o tym zapomniałam. W ogóle.
Dobra, to ja już szukam tego. Portal roomu.
Okej. Ej, jeszcze ja miałam obsydian. Oj, git.
Chyba tu jest ten portal room. No. Jak chcesz dokładne, to minus ten.
Ja sobie pójdę tu.
220 na 2733. Dobra, postawiłem łóżko. Ale nie możemy i tak zginąć. Odpalam.
Bo to będzie cringe. To poczekaj na mnie, bo jestem już blisko.
Dobra, ale już odpaliłem, ale jeszcze nie wchodzę.
Aronia dla moich uszu.
Staraj się nie jeść w tym w Strongholdzie, więc jak w tym Strongholdzie możesz, tylko staraj się nie jeść w tym, w Endzie, bo jak tam nam portal na przykład zniszczy czy coś, no to koniec, nie? Albo coś, nie? No to wchodzimy na 3, 4.
No. Dawaj. No dawaj. Tylko teraz jeszcze perełki.
No ja mam dwie.
Jak ktoś będzie miał bardzo mało, to leci jak najdalej.
No, żeby to się starać. Ej, postawisz crafting?
Nie mam.
Postaw ten crafting. Sobie jeszcze łuk zrobiłem. Teraz możemy iść.
A masz strzał?
No.
Ej, dasz trochę strzał?
Masz. Jest.
O, dziękuję, pan hojny.
Dobra. Ty patrz, idzie, strzelasz, patrz, o ta i w każda w lewo jest twoja, patrz, o ta i każda w lewo, a ja idę tą i każdą w prawo.
W lewo, czyli w tam.
Ale ja mam zero aima. Tak?
Jak chcesz, to ci zbiję to. O dobra, zbiję swoją.
Okej, kolejna. Jezu, ale blisko mnie. Czy gdzieś tak. O.
No i wszystkie są chyba.
Okej.
Zbiłeś tamte w tym? Czy nie?
Nie, będę właśnie zbijać.
A.
Ale właśnie kuszą może być ciężej.
<laughs> Tak to wygląda. Dobra, robię watera, nie? Jak nie wyjdzie, to nie wiem. To ginę chyba. Albo ja tak nie robię.
Ej, weź zbij tamte, bo ja już nie mam strzał.
Bo mi laguje strasznie.
Ja sobie pozbieram szybko bloki.
Idę zjeść daleko gdzieś. Zbiłeś wszystkie, czy jeszcze nie?
Będę jeszcze dwa.
No to lecisz, bo tutaj... Jak ty nie możesz ich tam trafić? Masz strzały w ogóle?
No, mam ale jedną.
A.
Ja lecę po jedzenie. Do pillagerów.
Dobra.
Sorry. Od razu. Ale muszę.
Nie no dobra, spokojnie. Ja sobie do smoka będę strzał z łuku. A jak sperczuję, no to...
Czekaj.
Ej, Wita, pokazać coś, gdzie ty jesteś.
No tu.
Nie trafisz smoka, nie masz szans, nie jakby... Nie masz psychy. Uważaj, popatrz do tyłu, popatrz do tyłu!
Wiem! Ty debilu!
<laughs> O, sperczował. <laughs> Bigo, nie!
Gdzie on ma swój łeb? Tu. Chłop mnie nie wywalił, cud.
Dobra, już lepiej nic nie zrespimy obok tego spawnu. Podpalam ten.
Podpal go. Zadziała.
<laughs> Podpalam wszystkie statki, które tutaj postawiliśmy.
Chłopie, tu są trzy zupki.
O, perczuję.
Ja żrem zupkę.
Zabijesz go?
Nie ma szans. Odleci na pewno zaraz.
Więcej tych rzeczy się nie dało?
No odleciał.
Masz tu obroże dla konia.
Dobra, zabijamy go i to koniec będzie.
Ej, ej, bo...
Ej, bo mnie coś bije. No, nice.
Aż tak cię to boli.
Udało się.
A teraz niszczymy ten.
Wiesz, a wiesz co?
Ała! Ej, weź, ma mało, ma mało, ma mało.
<laughs> No,
Zywy. Zywy.
to byłby koniec. A jeśli chcecie więcej odcinków z Vito, zostawcie <laughs> 100 łapek w górę.
Halo.
<laughs>